Aby wyświetlić sygnał zezwalający na danym semaforze, pracownik posterunku nastawczego, mowa tu przede wszystkim o dyżurnym ruchu i nastawniczym, musi wykonać szereg czynności związanych z przygotowaniem drogi przebiegu. Zakres przygotowania drogi przebiegu określony jest w paragrafie czterdziestym instrukcji I R jeden. Jednak szczegółowe warunki dotyczące danego posterunku określone są w jego regulaminie technicznym. W tym materiale przedstawię Państwu, jak wygląda cała procedura od A do Z. Dla przypomnienia, droga przebiegu to droga jazdy, po której porusza się pojazd kolejowy, uzupełniona ewentualnie drogą ochronną, czyli odcinkiem toru za sygnalizatorem zabraniającym jazdy, na który wjechałby dany pojazd kolejowy w przypadku trudności w hamowaniu, a także urządzeniami ochronnymi, takimi jak zwrotnice, wykolejnice czy sygnalizatory. Szczegóły dotyczące danych elementów omawiam w filmie Przebiegi, tradycyjnie link w opisie. Pierwszą czynnością, jaką należy zrobić, to upewnić się o tym, czy tor, na który chcemy przyjąć lub wyprawić pociąg, jest wolny. W jaki sposób my to sprawdzimy, będzie zależało od tego, czy nasz posterunek jest wyposażony w system kontroli niezajętości torów i rozjazdów, czy też nie. W tych systemach wyróżniamy głównie izolowane obwody torowe oraz licznikowane obwody torowe. Jeżeli mamy te systemy, to podstawą do sprawdzenia danego toru oraz rozjazdów są właśnie te urządzenia, pod warunkiem, że są one sprawne. Nie trzeba w tej sytuacji obserwować terenu przez okno nastawni lub tym bardziej bezpośrednio na gruncie. Jeżeli dany tor i rozjazdy są wolne, to szczeliny na danym pulpicie nastawczym lub innym urządzeniu zobrazującym stan torów i rozjazdów będą wygaszone. W przypadku zajętości szczeliny będą świeciły światłem ciągłym czerwonym. W przypadku braku tych urządzeń to obserwacji dokonujemy z okna nastawni. Pamiętajcie, że nastawnie są tak zlokalizowane, aby widzieć z nich cały okręg nastawczy. W przypadku, gdy dana część okręgu nastawczego jest niewidoczna z nastawni, to można zastosować kamery telewizji przemysłowej albo wyposażyć niektóre elementy w systemy kontroli niezajętości.
A co jeżeli w obserwacji przeszkadzają warunki atmosferyczne, na przykład mgła? Wtedy sprawdzenia dokonaj na gruncie w danym okręgu nastawczym. Pamiętaj, że dana stacja może być podzielona na wiele okręgów nastawczych. W regulaminie technicznym masz określone, gdzie jest ta granica. Jeżeli pociąg, który przyjmujesz lub wyprawiasz, posiada trakcję elektryczną, upewnij się, czy dany tor jest elektryfikowany. Posiadasz autoryzację, czyli znasz daną stację i wiesz, które tory posiadają sieć trakcyjną, a które nie. Jeżeli do końca nie jesteś pewny lub pewna, możesz wspomóc się regulaminem technicznym, a konkretnie działką ósmą. Tor, który jest zelektryfikowany, posiada obok numeru toru literkę E. Są też tory, które są częściowo zelektryfikowane. Wtedy w regulaminie również będzie taka informacja. Ostatnio sporo się dzieje, jeśli chodzi o roboty inwestycyjne związane z infrastrukturą kolejową. Dlatego zanim przyjmiesz lub wyprawisz pociąg, upewnij się, czy na danym torze lub w jego sąsiedztwie nie odbywają się takie roboty. Postępuj zgodnie z tym, co jest zapisane w regulaminie tymczasowego prowadzenia ruchu w czasie robót. Głównie chodzi o ostrzeżenie pracowników przed nadjeżdżającym pociągiem. Tyle mówiliśmy o sprawdzeniu, czy dany tor jest wolny, ale nie zawsze on taki będzie. Czemu? Bo na tym torze lub w jego sąsiedztwie możemy prowadzić na przykład manewry. W tym przypadku należy przerwać manewry na tyle minut, ile jest to określone w regulaminie technicznym. Będzie to zapisane w działkach dwudziestej szóstej i dwudziestej ósmej. Oprócz tego znajdziesz tam informacje, po jakich torach nie możesz manewrować, w zależności od realizowanego przebiegu. Kto wydaje polecenie przerwania manewrów oraz to zgłasza ich przerwanie. Pamiętaj, że manewry przerywamy, nie kończymy, z tego względu, że po realizacji danego przebiegu pociągowego powrócisz do kontynuacji manewrów, chyba że akurat po wydaniu polecenia na przerwanie manewrów ich kierownik zgłasza ich zakończenie. Upewnij się, że manewry zostały przerwane. Uważa się je za przerwane, gdy manewrujące pojazdy kolejowe zostały usunięte z drogi przebiegu pociągu i zatrzymane w miejscu niezagrażającym bezpieczeństwu jazdy pociągu oraz zabezpieczone. Odpowiednie sygnały wskazują zakaz manewrowania, a kierownik manewrów zgłosił, że manewry zostały przerwane. Zanim przystąpisz do nastawienia odpowiednich zwrotnic wchodzących w drogę przebiegu, upewnij się, że tabor na sąsiednich torach jest odpowiednio zabezpieczony. Sposób zabezpieczenia jest uzależniony od specyfiki danej stacji i w tym przypadku należy postąpić zgodnie z działką czterdziestą.
Ostatnią czynnością przed przystąpieniem do ułożenia drogi przebiegu jest przede wszystkim sprawdzenie, czy w tym czasie nie jest realizowany już inny przebieg pociągowy, który akurat dla naszego przebiegu jest przebiegiem sprzecznym. Dla przypomnienia, przebieg sprzeczny jest to taki przebieg, który w tym samym czasie nie może być realizowany. Gdy takowy przebieg by się odbywał, poczekaj, aż nastąpi rozwiązanie jego drogi przebiegu i przywrócenie urządzeń do stanu zasadniczego. Jeśli już to zostało zrobione, to przechodzimy dalej. Teraz możemy przystąpić do ułożenia drogi przebiegu, czyli nastawić odpowiednie zwrotnice lub dźwignie zwrotnicowe, wykolejnice lub dźwignie wykolejnicowe, a także dźwignie ryglowe wchodzące w drogę jazdy. Pamiętaj, że droga jazdy w tym przypadku to nie wszystko. Ważna również jest droga ochronna oraz urządzenia ochronne. Czasami można się zdziwić, że dana zwrotnica lub wykolejnica bierze udział w przebiegu, pomimo tego, że na pierwszy rzut oka myślimy, że nie ma nic z tym wspólnego. To jakie czynności nastawcze musimy wykonać, powie nam tablica zależności. Jeżeli w obrębie obsługiwanego okręgu masz przejazdy kolejowo-drogowe lub przejścia, to bez względu na to, czy ich urządzenia są uzależnione w przebiegach, czy też nie, pamiętaj o ich zabezpieczeniu. Nie dopuść do sytuacji, że pociąg przejedzie przy, potocznie mówiąc, otwartych rogatkach. To bardzo niebezpieczna sytuacja. Gdy do-, wykonano wszystkie te czynności, to możemy przejść do końcowego etapu, a mianowicie do podania lub wyświetlenia sygnału zezwalającego na semaforze. W niektórych urządzeniach wymagane jest wczesne zamknięcie i utwierdzenie drogi przebiegu, a w niektórych ta czynność realizowana jest wraz z obsłużeniem danego przycisku od semafora. Zanim to zrobisz, sprawdź jeszcze raz, czy po wykonaniu wcześniejszych czynności nie powstały jakieś przeszkody do przyjęcia lub wyprawienia danego pociągu. Pociąg wjeżdża lub wyjeżdża. Zajmuje poszczególne odcinki torowe i zwrotnicowe. Pamiętaj o obserwacji przejeżdżającego pociągu, jeżeli masz taką czynność ujętą w regulaminie technicznym. Obserwacji dokonaj w miejscu wyznaczonym właśnie w tym regulaminie. Przeważnie będzie to okno nastawni lub kamery telewizji przemysłowej. To jest tak zwane sygnałowe miejsce końca pociągu. Zwróć uwagę przede wszystkim na jego osygnalizowanie, uszkodzenia związane z taborem, między innymi grzanie się czopa osi, płaskich miejsc czy jazda wagonu w stanie odhamowanym, gdy pociąg hamuje. Nie ma pożaru, nie ma wycieku lub wysypania ładunku. Maszynista reaguje na nadawane sygnały.
Odniesiemy się do punktu pierwszego, a mianowicie do jego osygnalizowania. Pamiętaj, że nie możesz potwierdzić prawidłowo przyjazdu lub odjazdu pociągu, jeżeli pociąg przyjechał bez sygnałów końca pociągu lub bez zderzaków, jeżeli takowe posiada. Ostatnią czynność, na którą czekamy, to minięcie przez pociąg przebiegowego miejsca końca pociągu. Jest to miejsce, po przejeździe którego możemy rozwiązać drogę przebiegu, czyli przywrócić urządzenia do stanu zasadniczego. Przebieg może rozwiązać się samoczynnie na skutek oddziaływania pociągu lub też ręcznie po upewnieniu się, że pociąg minął przebiegowe miejsce końca pociągu. Przebiegowe miejsce końca pociągu jest określone dla danego przebiegu w działce dwudziestej szóstej i dwudziestej ósmej regulaminu technicznego. Jeżeli dany posterunek nie jest wyposażony w system kontroli niezajętości torów i rozjazdów, to pamiętaj o zastosowaniu środków pomocniczych. Są one niezbędne, aby uniemożliwić przyjęcie lub wyprawienie pociągu na tor, na który jest dany pociąg. Zastosowanie środków pomocniczych znajdziesz adekwatnie do swojego posterunku w działce trzydziestej szóstej regulaminu technicznego. Jeżeli po podaniu lub wyświetleniu sygnału zezwalającego stwierdzono jakiekolwiek niebezpieczeństwo, nastaw sygnał stój na semaforze, o ile maszynista zostanie o tym prędzej poinformowany poprzez sygnał na tarczy ostrzegawczej lub poprzedni semafor. Jeżeli jest to konieczne, zatrzymaj pociąg wszelkimi metodami, w tym również z użyciem sygnału radio stop. Pamiętaj, że bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Alarmowych.